46. W jedynce mogli Państwo zobaczyć skok, który był początkiem tegorocznej Stochomanii. Sprawa jest już oficjalna. Po raz pierwszy od 15 lat nie ma w Zakopanem Adama Małysza, ale jest już nowy król Wielkiej Krokwi. Jarosław Kuś.
Kibiców w Zakopanem nie odstraszyła śnieżna zadymka. Przyszli zobaczyć najlepszych skoczków narciarskich świata.
Witam Państwa.
Na Krupówkach też bez zmian, jak zawsze biało-czerwono.
Przyjechałem dlatego, że chciałem zobaczyć, jak Adam nie skacze, prawda, już teraz w tym roku, czy kibice przyjadą. Nie pomyliłem się, wierzyłem, że będą przyjeżdżali i przyjechało bardzo dużo.
Ci, którzy przyjechali, nie żałują, bo Zakopane i atmosfera w czasie zawodów to coś niepowtarzalnego.
Chociaż raz w życiu każdy powinien sobie pojechać na takie skoki i zobaczyć, jaka to jest atmosfera.
Kibice pokazują, że miłość do skoków trwa, ale i miłość do Małysza nie ustaje. Jechali do Zakopanego, wierząc, że go zobaczą, choć przez chwilę.
Ma być dzisiaj, no ponoć, tak słyszałem, że ma być chociaż jako gościnnie, ale na pewno duże owacje dostanie od nas.
Konrad Pudło, specjalista marketingu sportowego, mówi, że odejście Małysza może pomóc innym skoczkom, bo już nie mają się za kogo schować i muszą walczyć o dobre miejsca.
Po Małyszu będą kolejni zawodnicy. Nie ma przerwy. Po każdej gwieździe jest nowa gwiazda, nie ma także koniec świata.
Adam Małysz 2 dni temu wrócił z rajdu Dakar. Zdenerwowało go, gdy usłyszał, że ma skakać w Zakopanem jako przedskoczek.
Na pewno jakbym chciał pojechać do Zakopanego, to pojechałbym bardzo prywatnie i tylko żeby spotkać się z kolegami, oglądać sobie konkurs.
Pan Adam skoki zapewne oglądał w telewizji. Oglądalność Pucharu Świata mimo jego nieobecności jest duża. Tydzień temu, gdy Kamil Stoch stanął na podium, zawody oglądało prawie 4 miliony widzów.
Świetnie!
A ten jego dzisiejszy skok i zwycięstwo oglądało zapewne nie mniej osób. Jutro kolejny konkurs. Jarosław Kuś, Wiadomości.